Dzień dobry, dzień dobry. Gości dzisiaj będziemy mieć dopiero na wieczór, ale lecę na zakupy, żeby coś ogarnąć, może jakieś ciacho zrobię, ale też za niedługo, myślę, że po ósmej, może koło dziewiątej, przyjedzie do nas firma i będą kończyć taras, więc jak już będzie wszystko skończone, to Wam pokażę. Ale rzeźko u nas, nie wiem ile stopni, ale za dużo to nie będzie. szesnaście i pół. Ale lato mamy. Jakie piękne kwiatki kupiłam, patrzcie jakie goździki, śliczny kolor mają. Figa, figa, pachnie ci tam, co? Masa budyniowa, żółty budyń, bo dałam tutaj trzy żółtka i czekam, aż mleko się zacznie gotować, żeby zalać to. Chciałam Wam tylko dać znać, że mój kod zniżkowy na paryskie kropka p l cały czas działa. Paryskie perfumy są to repliki znanych perfum. Z kodem perfumy trzydzieści macie trzydzieści procent zniżki. Ja tutaj trzymam numer dwanaście. Jest to zapach inspirowany Libre. On dla mnie pachnie identycznie jak Libre. Piękny jest. Więc zostawiam Wam tutaj link i kod Wam też zapiszę. Księżniczko, księżniczko, czas się zbierać. Co ty tam masz? Co ty tam masz? No nie, nie dość, że na łóżku, to jeszcze z jakimś gryzakiem. Chodź, Figa. Jak na urodziny przystało, e, zamówiłam dla Figi prezent. Taką piłkę, której ponoć nawet owczarek niemiecki nie jest w stanie zniszczyć, e, ale nie przyszła i mam nadzieję, że dzisiaj przyjdzie, bo dzieci czekają, żeby dać jej prezent. A ty, ty Bardowski, co? Pies zmienił w naszym życiu dużo, co? Tak nie chciałeś, tak nie chciałeś, a nawet z nią śpisz.
A co mam? Co, co mam zmienić?
<laughs> No tak, no nie gadaj.
Ja z psem śpię, tak. Sama wchodzi, jak nie widzę.
Kto cię tam budzi rano i kto cię wita, jak wracasz?
No, to akurat prawda.
Kto to wita zawsze Grześka?